10, 5, 4, 3, 2, 1, jedź. 80, beczka od prawej. 90, 4 prawy plus, 50, 4, może 5 prawy, wyjście po kuli, 130. Szykana od lewej, mokro, z uwagą. 60, 7 prawy lewy, 30, prawy 3 dłuższy, zostań. 70, 7 lewy, przechodzi 2 prawy z uwagą.
O kurwa.
Składaj, składaj. Dobrze, 200 wyryb. 7 prawy, 50, szykana od prawej z uwagą. Idź, idź. 10, 2 lewy. 60, szczyt lewą, 140. Idziesz. 2 prawy szeroko. 230. 5 lewy do 1 lewy. Przechodzi 5 prawy. 110. 7 prawy, przechodzi 2 lewy. Za opon. 100. 2 prawy z uwagą. 150. 4, może 5 prawy. 90. 6 lewy wypuść, przechodzi w 2 lewy z szykaną. 70, 2 lewy. 200 wyryb. Idziesz. 200 wyryb. 7 prawy, 40, szykana od prawej z uwagą. 160, meta, 5 lewy.
Lepiej, nie?
Lepiej.